Deadpool zabija Uniwersum Marvela, czyli drugi tom kolekcji Hachette Marvel Must Have. Co jest w tym komiksie, co znajdziemy w środku, o czym w ogóle opowiada ta opowieść i czy warto katować swoje oczy tym komiksem, o tym będzie w dalszej części materiału. Zapraszam. Zaczynamy. Za ten komiks odpowiada nam tutaj para scenarzysta Cullen Bunn, który już pisał historię ze świata Deadpoola, do jego komiksów, z jego solowej linii. Natomiast Dalibor Talajić, z tego co wyczytałem, głównie rysował rysunki do komiksów o charakterze horrorowym. Tutaj wymienia się między, między innymi komiks o Dexterze, Dexterze Morganie. Także powinien pasować do tej historii, biorąc pod uwagę, że sam komiks ma taki bardziej charakter takiego horroru, także powinno być ok. Razem z tym komiksem dostaniemy grafikę i jest to reprodukcja jednej z okładek z zeszytów, które zawiera ten tom. Mnie generalnie bardziej się podoba ta okładka, ta grafika, aniżeli ta, i ja chętnie na przykład tom bym powiesił na ścianie jako fajną ozdobę. No ale to są gusta. A o gustach się podobno nie dyskutuje. No dobra, jak się prezentuje okładka? Boczek z panoramą i już Wam daję drugi komiks, czyli pierwszy tom. Jak się to mniej więcej prezentuje już powoli panorama. Jak pewnie zauważycie, ten tom jest nieco cieńszy niż pierwszy. Ok. No i, no i tył okładki. No, wygląda fajnie. To idziemy z wnętrzem. Jak widzicie, fajnie wygląda Spider-Man i z tego co widzę Deadpool. No i okej, to co ważne, czyli spis treści i jak widzicie, to jest krótka opowieść, krótka seria, cztery komiksy, łącznie niecałe sto stron, a historia wydana w dwa tysiące dwunastym roku. A tutaj mamy pełną ekipę, która nam przygotowała ten komiks w języku polskim. Ok, i tradycyjnie mamy tutaj wstęp, w której nam e, krótko streszczają, kto jest e, autorem, właściwie twórcą postaci Deadpoola, no i jak wpadnięto na pomysł e, na ten komiks. E, generalnie akcja tego komiksu dzieje się w alternatywnym wszechświecie. Nie jest to główny świat Marvela, więc tutaj nasi autorzy mieli swobodną rękę o decydowaniu o tym, kto jak zginie i dlaczego i gdzie. Także od razu wam mówię, to jest alternatywna rzeczywistość.
Ok, historia się zaczyna od, od naszego ulubionego bohatera, który nie ingeruje w życie poszczególnych światów, czyli od Watchera, który nam powoli opowiada historię tego jakże upadku Deadpoola. A historia zaczyna się od, od tego, jak Deadpool eliminuje Fantastyczną Czwórkę. Jest tu bardzo fajny tekst z tym związany. W tym świecie to Fantastyczna Czwórka dała początek epoce superbohaterów. I to oni upadają jako pierwsi z wielu herosów. Jest to znaczący i wymowny tekst, który będzie cechował całą resztę komiksu. No, jak widzicie, Deadpool się nie pieści z superbohaterami, jest dosyć mocno brutalny. Jednakże udaje się superbohaterom trochę okiełznać naszego antybohatera, no i wysłać go za, do zakładu psychiatrycznego na leczenie. Yy, tylko wiecie, to by było zbyt proste, gdyby na tym się kończyła cała historia. Yy, więc powiedzmy, że Deadpool nie przeszedł tego leczenia, yy, a wręcz przeciwnie, yy, rozpoczął całą serię makabrycznych zdarzeń, rzezi, yy, która będzie cechowała ten komiks. No, generalnie dużo się tu dzieje, dużo jest tutaj akcji, dużo jest tutaj takich dosyć makabrycznych sytuacji, makabrycznych zdarzeń, których doprowadza Deadpool. Walczy praktycznie z każdym superbohaterem i z każdym superzłoczyńcą, więc nikt nie jest tutaj bezpieczny. Dlaczego to robi? To jest wyjaśnione pod koniec tego komiksu, ale o tym będzie później. Także jak widzicie, rysunki generalnie dla mnie są spoko. Co prawda nie są najpiękniejsze, ale powiem Wam, że bywa gorzej. Więc pan Dalibor Talajić, tak? Dalibor Talajić, no nie jest najgorszym autorem rysunków, chociaż, chociaż bywało lepiej. Natomiast jeśli chodzi o moje wrażenia z tego komiksu, no to powiem tak, no to chyba nie jest, nie jest mój klimat. Generalnie no brakuje mi tutaj troszeczkę humoru Deadpoola. Bardzo tutaj jest postawiony na charakter horroru, aniżeli takiego, wiecie, Deadpoolowego humoru, który zawsze był obecny w komiksach o nim. Sama historia też do mnie do końca no nie przemawia, no nie wiem, jakoś mam takie mieszane uczucia do tego komiksu.
Samo wyjaśnienie, dlaczego to robi Deadpool, też jakoś do mnie nie przemawia. Ale to jest moja generalnie opinia. Wy możecie, może, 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 może bardziej wam przypadnie do gustu ten komiks. No mnie generalnie tak, tak no trochę słabo. Ale to będzie dalej. Co dostajemy w materiałach dodatkowych? No oczywiście tradycyjnie zbiór okładek alternatywnych i jak widzicie, tu chyba nie są dokończone te okładki. Mam wrażenie, że to jest ze storyboardu ściągnięte. No ale trzy strony okładek, więc i tak to jest ciekawe. Co jest fajne, czyli biografię twórców Cullena Bunna i Dalibora Talajicza. Jeśli chcielibyście poznać, co jeszcze stworzyli nam panowie, to z tego materiału się dowiecie, jest to dosyć ciekawe. Jakbyście chcieli na przykład spróbować czegoś innego, co rysował pan Talajić, to idealnie tutaj znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Tutaj mamy krótką opowieść o tego, jak powstawał ten komiks, jakie były motywy, co było wcześniej, bo tutaj też jest informacja o tym, że to nie jest pierwszy komiks tego typu, co pewnie znajdzie się na dalszej karcie tego, tego materiału dodatkowego. No ale generalnie to jest mnóstwo ciekawych rzeczy, których możecie sobie poczytać na temat tego komiksu. Ale co jest dla mnie najfajniejsze w tej kolekcji, to to, że mamy tutaj oś, oś czasu, w której możemy poszczególne historie poznawać, czyli mniej więcej yy, kiedy powstał pierwszy komiks, znaczy kiedy pierwszy raz pojawił się Deadpool yy, na łamach komiksu i co jest dosyć fajne i co jest dosyć istotne w tym momencie, jeśli szukacie tej historii, to ją znajdziecie tutaj. Deadpool Classic, tom pierwszy, wydawany przez Egmont i tutaj znajdziecie pierwszą historię, w którym pojawił się Wade Wilson. Taka mała podpowiedź. Ale mamy też tutaj informację o pierwszym komiksie, w którym jakiś superbohater, jakikolwiek, postanowił zabić uniwersum Marvela i był nim Punisher. Także mamy informację o pierwszym solowym, praktycznie solowej serii o Deadpoolu. Kolejne, kolejne, kolejne serie komiksowe. No i oczywiście po tym komiksie co można by było poczytać? I mamy chociażby tu podanego Deadpool Illustrated. Chyba nie jest wydany w Polsce, z tego co widziałem. W duchu tego, tej samej historii mamy Deadpool Kills Deadpool. I tu, co ciekawe, mamy polską wersję, która była wydana przez Carrefoura w serii Wielkie Pojedynki, Deadpool kontra Deadpool. I mamy tutaj, moi drodzy, właśnie historię Deadpool zabija Deadpoola. Więc kto złapał ten tom, który był w dosyć fajnej cenie, chociaż wiadomo, jakość to papier offsetowy, to może się cieszyć tą historią.
No ale kontynuując, mamy tutaj jeszcze kolejną, no niby mini kontynuację Night of the Living Deadpool i duchową, duchowy sequel Deadpool Kills the Marvel Universe Again. Więc z tych wszystkich komiksów to te dwa, te dwa mamy akurat wydane w języku polskim. No i tutaj seria o Deadpoolu. Natomiast cała reszta póki co jeszcze się chyba nie pojawiła, z tego co, co przynajmniej ja zbadałem. W dalszej części materiałów dodatkowych dostajemy też właśnie informację a propos tego mm, rozwinięcia tego konceptu, który powstał w tym komiksie. Tak jak mówię, Mar- Deadpool Killustrated, Deadpool Kills Deadpool, czy Deadpool Kills the Marvel Universe Again. Tutaj mamy całą historię tego pomysłu, który powstał po powstaniu tego komiksu. Więc ten komiks stanowi podwaliny pod całą tą historię, która później była kontynuowana przez pana Cullena Bunna i dał pomysł na całą serię podobnych komiksów o Deadpoolu. No tutaj dostajemy też krótkie bio bohaterów, którzy wystąpili też w tym komiksie. Czy tam jest mnóstwo, mnóstwo bohaterów pojawia się w tym komiksie, przewija się przez ten komiks. Natomiast tutaj najważniejszych podano Taskmastera oraz Man-Thinga, więc tutaj możemy sobie o nich poczytać, kto jest pomysłodawcą tych postaci i czym się cechowali. Więc to jest taki dla nowych czytelników taka baza wiedzy o tych postaciach. No i na koniec, co dostaniemy za dwa tygodnie, czyli Wolverine wciąż żywy i za cztery mity. Generalnie podsumowując, no, komiks średnio mi się podobał, głównie ze względu na to, jak potraktowano postacie Marvela, tych superbohaterów. Miałem takie, że co? Że tylko tyle wystarczało, żeby pokonać tego superbohatera. To było, dawało mi pewnego rodzaju niesmak. Brakowało mi tutaj dużo humoru Deadpoola, taki mało Deadpoolowy ten Deadpool. Co prawda jedno, co bardzo cechuje komiksy o Deadpoolu, czyli mnóstwo bijatyk, krwi i wiecie, mordobicia, to tutaj to będzie akurat wszystko zachowane. Natomiast tak jak mówię, brakowało mi charakteru trochę Deadpoola w tym komiksie. No i trochę byłem taki zawiedziony, jak szybko można niektórych bohaterów załatwić, których, których wszyscy znamy. Ale nie neguję tego komiksu, jest to pewnego rodzaju ciekawostka, pewnego rodzaju podwalina po, pod wariację związaną z Deadpoolem i, i jego maniakalną potrzebą zabijania wszystkiego, co żywe.
Także nie neguję tego komiksu, no ale no nie jest to, nie jest to komiks wysokich lotów, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Oczywiście każdy może mieć inne zdanie na ten temat, takie jest moje. Przyjemnie się szybko to czytało, więc to jest szybka lektura, taka, wiecie, na zabijanie trochę czasu, na lekką rozrywkę. Natomiast no, no, nie jest to ambitna lektura. Okej. Dzięki wielkie za uwagę i do następnego materiału. Znajdziecie też na kanale wiele innych recenzji komiksów, nie tylko o Deadpoolu, znajdzie się też Marvel, D C, także zachęcam do oglądania. Trzymajcie się i cześć.